Dzień dobry, mówi Renata Kosowska, edukator w Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza. Chciałabym zaprosić Państwa do odsłuchania cyklu rozmów z osobami, które w naszym symbiozowym słuchowisku wcieliły się w rolę postaci z bajki Jest takie miejsce, której jestem autorką. Te rozmowy będą o tym, że jest taka bajka, o takim miejscu w środku lasu, o przesłaniach ekologicznych, jakie niosą ze sobą spotkania głównego bohatera Antka z mieszkańcami lasu i jakie emocje wzbudziły te spotkania w naszych bohaterach. Rozłożymy bajkę na czynniki pierwsze. Zapraszam do słuchania. Dzisiaj co prawda nie ma ze mną żadnego z naszych gości, ale nie zostawię Państwa bez porcji bajki na dzisiaj. Odsłuchamy fragment bajki, a wcześniej opowiem Państwu, jak w ogóle doszło do tego, że Antek się zgubił i jak takich sytuacji w lesie unikać. Antoś pchany ciekawością i taką żywą, dziecięcą fascynacją po tropach borsuka oddala się od grupy. Kiedy orientuje się, że się oddalił, jest już za późno, no i nie umie wrócić do swojej klasy. Jego zainteresowanie przyrodą to jest coś, co my tutaj w centrum próbujemy wywołać w dzieciach każdego dnia, ale kiedy jest jednocześnie nieukierunkowane, stwarza bardzo duże zagrożenie. Nie można się dać temu ponieść bez reszty. Trzeba zawsze panować nad tym, co dzieje się naokoło, bo w lesie, tak jak wszędzie indziej, można trafić na różne zagrożenia. To może być locha z małymi, zawieszona gałąź, właśnie jakiś taki brak zorientowania w przestrzeni. I ważne jest, żeby zachować uważność. Można się też, a nawet należy przygotować na wypadek zgubienia w lesie. Przed wyjściem w teren warto zawsze poinformować kogoś, gdzie się wybieramy, kiedy zamierzamy wrócić, żeby ewentualnie mógł zaalarmować odpowiednie służby, jeśli nie zjawimy się w umówionym miejscu o czasie. Przed wyjściem warto sprawdzić trasę, ocenić pogodę, skompletować sobie ekwipunek. Trzeba zwrócić uwagę na to, że może być w terenie trudniej niż przypuszczaliśmy, że może nam braknąć sił, może się rozpętać burza. To wszystko właśnie może wpłynąć na to, że się zgubimy. No i oczywiście możemy też, tak jak Antek, zapatrzyć się na coś, co nam się spodoba i podążyć za tym, rozejrzeć się naokoło i się zorientować, że nie wiemy, gdzie jesteśmy i jak wrócić.
Dlatego warto zawsze mieć ze sobą mapę, kompas, naładowany telefon, powerbanka, gdyby się rozładował, bo jeżeli korzystamy z GPS, to trzeba pamiętać o tym, że telefon wtedy bardzo szybko się rozładowuje. W lesie są też słupki oddziałowe, na nich są numery każdego oddziału, bo las jest połączony taką jakby siecią kwadratów i jeżeli znajdziemy taki słupek, możemy wtedy poinformować kogoś, kto przyjdzie nam z pomocą, w którym miejscu lasu właśnie się znajdujemy. Najważniejsze jest to, żeby nie panikować. Jeżeli jesteśmy w stanie ustalić, skąd przyszliśmy, to albo iść w tym kierunku, albo właśnie w przeciwnym, tak długo, aż dojdziemy do jakiejś leśnej drogi, która nas doprowadzi do głównego szlaku. Jeśli wiemy, że jesteśmy doskonale przygotowani na każdą ewentualność, to możemy z takiej wyprawy do lasu czerpać pełnymi garściami, pozwolić sobie na to, żeby troszeczkę odpłynąć, rozglądać się uważnie, podziwiać przyrodę, robić jakieś obserwacje, notatki tego, co fruwa, skacze, w trawie piszczy. Możemy wsłuchać się w symfonię lasu, możemy pobiegać, położyć się na trawie i po prostu gapić w chmury, po prostu zrobić wszystko to, na co mamy ochotę. Także zachęcam Was do tego serdecznie, a teraz posłuchajcie, co robił Antek. Kiedy dojechali na miejsce, okazało się, że las jest wielki, zielony, pachnący i taki interesujący. Jednak kiedy nauczycielka opowiadała te wszystkie mądre rzeczy o lesie, Antoś oczywiście niczego nie słyszał. Niestety nie mógł dopchać się bliżej. Zniechęcony zaczął rozglądać się dookoła, samodzielnie badając nieznany teren. Zaglądał uważnie pod każdy listek i każdy kamień. Aż tu nagle wypatrzył w błocie odcisk łapy. Nieco dalej dostrzegł kolejny i następny i jeszcze jeden. Antoś szedł przez las, wypatrując nowych wgłębień w błocie, nieświadomy tego, że coraz bardziej oddala się od grupy. Przemierzał leśną gęstwinę, podążając tropem jakiegoś zwierzaka. Zafascynowany wędrował coraz dalej i dalej.